Lewicowości w lewicy będzie się można przekonać po stosunku partii sygnatariuszy do seniorów w społeczeństwie. Nabrzmiałe problemy społeczne, o których moi przedmówcy sporo powiedzieli, niepełny będzie ich katalog, jeżeli nie dołączymy do tego katalogu bardzo złej sytuacji emerytów i rencistów. Zapowiedź braku waloryzacji rent i emerytur w bieżącym roku, co będzie w przyszłym roku trudno powiedzieć, jak również pobieranie podatków od emerytur i rent jest hańbą kolejnych ekip sprawujących w Polsce władzę. Sądzę, że obecność Krajowej Partii Emerytów i Rencistów w gronie partii lewicowych tworzących dzisiaj, mam nadzieję, koalicję o dłuższym horyzoncie czasowym jest oczywistością, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że do tej pory z zapowiedzi czynionych przez inne partie polityczne, inne bloki nie wyszło nic dla tej grupy społecznej, grupy ponad 10-milionowej emerytów i rencistów. Sądzę, że w tym gronie znajdą oni zwolenników politycznego działania na swoją rzecz.
Proszę Państwa, Lewica jednoczy się pod sztandarem walki z kryzysem finansowym. Rząd Platformy Obywatelskiej, rząd Donalda Tuska nie ma takiego programu. Chce zwalczać kryzys przy pomocy narzędzi neoliberalnych, które do tego kryzysu doprowadziły. Bliższe nam są metody działania rządu amerykańskiego i demokratów amerykańskich niż neoliberałów, którzy ten kryzys wykreowali. Dlatego też czołowym zadaniem Lewicy będzie wypracowanie programu gospodarczego, który nie będzie programem populistycznym. Ten program będzie brał w obronę wszystkich Polaków, a przede wszystkim ludzi utrzymujących się z pracy własnych rąk i umysłów. Mamy podstawowe zasady tego programu. Kongres Porozumienia Lewicy, który tu reprezentuję, zapewne wniesie swoje myśli do tego programu. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Unia Pracy z satysfakcją złożyła swój podpis pod porozumieniem. Z satysfakcją podwójną, dlatego że porozumienie to jednoczy partie polityczne lewicowe i jednoczy związki zawodowe. To jest bardzo duże osiągnięcie. Drugi powód do satysfakcji jest to, że w porozumieniu, które żeśmy podpisali, jest zawarte wiele stwierdzeń, które Unia Pracy ma w swoim programie. Zauważcie Państwo, że w tym programie, w tym porozumieniu dużą uwagę zwracamy na tych, którzy mają w dobie Nadchodzącego kryzysu najtrudniej, to znaczy na emerytów, na rencistów, na bezrobotnych, ze szczególnym podkreśleniem tego, że nie można dopuścić do lawinowego wzrostu bezrobocia w dobie kryzysu, dlatego że to rzeczywiście jak lawina będzie powodowało wzrost nędzy i w naszym społeczeństwie. Mamy nadzieję, że to porozumienie, które podpisaliśmy dzisiaj, przełoży się również na czekające nas w najbliższej przyszłości wybory do Parlamentu Europejskiego. Mam nadzieję, że Lewica do tych wyborów pójdzie zjednoczona.
Polska Partia Socjalistyczna jest najstarszą lewicową partią w Polsce. Z satysfakcją przyjęliśmy inicjatywę związków zawodowych zrzeszonych w OPZZ i z satysfakcją przyjęliśmy deklarację, którą w tej chwili wszyscy podpisaliśmy. Jest to deklaracja zbieżna z programem Polskiej Partii Socjalistycznej, z jej ideowymi założeniami. Uważamy, że stan Polski w dniu dzisiejszym i niestety zanosi się na to, że będzie trwał, wymaga zjednoczenia, porozumienia polskiej lewicy. Porozumienia programowego przede wszystkim. Musi być wspólny program, wokół którego wszystkie siły lewicy się będą jednoczyć. Trzeba dać wyraźny sygnał elektoratowi, że jest wspólny program. I to jest celem najbliższym dla wszystkich ugrupowań, wszystkich związków zawodowych, którzy są po lewej stronie. Uważamy też, że obowiązkiem partii lewicowych jest wspieranie związków zawodowych i lewicowe partie zawsze muszą stać po stronie związków zawodowych, bo kto będzie bronić ludzi pracy, ludzi w tej chwili pognębianych przez system, który wdarł się w tej chwili do Polski, kto będzie to czynił, jak nie związki zawodowe. I dlatego sądzę, że ta inicjatywa jest ze wszech miar potrzebna i myślę, że do naszej inicjatywy, o której w tej chwili dzisiaj tu była mowa, dołączą również inne lewicowe partie, inne związki zawodowe, czego należy sobie i całej Polsce życzyć. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Socjaldemokracja Polska jest dzisiaj tutaj obecna między innymi z racji tego, iż OPZZ postanowił wyjść z inicjatywą stworzenia pewnej deklaracji na rzecz działania, skutecznego działania w dobie kryzysu. Deklaracja przygotowana przez OPZZ z wydatnym udziałem i central związkowych, i partii politycznych, lewicowych partii politycznych, określa pełen pakiet propozycji, jakie Rządzący, kto by dzisiaj nim w dobie kryzysu nie był, rządzący powinni stosować, aby skutecznie ochronić tych, którzy oczekują właśnie od państwa opieki, ochrony przed skutkami kryzysu. Rząd Donalda Tuska szafuje pewnymi sformułowaniami, pewnymi fetyszami, z pewnością przygotowanymi przez agencje PR-owskie, na przykład oszczędność. Tymczasem oszczędność mająca na celu zdławienie popytu wewnętrznego de facto przypomina gaszenie pożaru przy pomocy benzyny. Na skutki tego typu nieodpowiedzialnej działalności rządu niedługo już będzie można te skutki zobaczyć. Zresztą kilka dni temu Warszawiacy mieli okazję obserwować demonstracje przedstawicieli branży zbrojeniowej, którzy jako pierwsi odczują zdławianie popytu wewnętrznego, a tym samym skutki kryzysu we własnych portfelach, we własnych domach. Natomiast droga do porozumienia politycznego, naszym zdaniem, jest jeszcze daleka. Nikt dzisiaj nie jest w 100% przekonany, czy z tego porozumienia, jakie dzisiaj zawarliśmy, porozumienia dotyczącego działalności między innymi w parlamencie, urodzi się wspólna myśl polityczna i kiedy. W związku z powyższym dzisiaj Socjaldemokracja Polska, kontynuując działania mające na celu ograniczanie kryzysu, ograniczanie skutków kryzysu gospodarczego, podpisała się pod deklaracją wspólnych działań takich antykryzysowych. Niemniej jednak uważamy, że partie polityczne działające na polskiej scenie politycznej od centrum na lewo mają swój obowiązek reprezentowania swoich wyborców, swoich członków, swoich sympatyków, również w najbliższych wyborach, jakie będą miały miejsce w czerwcu, wyborach do Parlamentu Europejskiego. Szkoda, że nie udało się tego typu porozumień zawrzeć wcześniej. Szkoda, że inicjatywa Włodzimierza Cimoszewicza dotycząca szerokiej listy lewicowej nie doszła do skutku. Czujemy się spadkobiercami tej myśli i wspólnie z tymi, którzy z Włodzimierza Cimoszewicza namawiali na budowanie jednej wspólnej listy, dzisiaj właśnie występujemy i prawdopodobnie wystąpimy oddzielnymi komitetami wyborczymi. Niemniej jednak nie stoi to w żaden sposób w sprzeczności z naszymi chęciami współpracy na gruncie parlamentarnym, na gruncie krajowym, dotyczącymi właśnie ograniczania skutków kryzysu Gospodarczego. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie Państwu. Sygnatariusze są do dyspozycji, jeśli będzie potrzeba jeszcze rozmowy. Dziękuję.
Na indywidualne dogrywki.